Witam serdecznie użytkowników skuterów. Śmieję się, bo robię... Nie, to za bardzo się huśta. Robię eksperyment. Przykręciłem monopod. Nie, to kiwa. Kiwa się. Trzeba stać. Wymyśliłem rozwiązanie, to co mówiłem w poprzednim odcinku, ale nie na temat skuterów. Rozwiązanie na temat braku prądu. No, ktoś by sobie pomyślał, że to psuje ideę elektryka, no ale to i tak to, to tutaj nie ma co psuć, bo i tak, żeby naładować skuter, trzeba palić węglem gdzieś tam w elektrowni. Panel słoneczny odpada i to definitywnie, bo to poszukałem, popatrzyłem, to są za małe prądy, za małe napięcia, za duża waga, jest to w ogóle no, nieadekwatne, jest niewydajne w stosunku do wielkiego ciężaru, który by trzeba było ze sobą wozić, czy tutaj daszek, czy na przyczepce. Natomiast oświeciło mnie, przecież są takie ładne, takie kempingowe, ładne jak aktóweczka. Ech, agregaty. dziewięćset, pięćset, dziewięćset, tysiąc pięćset złotych, spalające zero przecinek trzy litra na godzinę. I tak sobie pomyślałem, że nawet gdyby to spaliło dwa litry, żeby takie sześć godzin poładować, bo to dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści wychodzi napięcie. Jestem niezależny, stoję sobie w lesie, nad jeziorem, w parku, gdziekolwiek. <laughs> W parku to przesadziłem, ale gdzieś w polu, no przecież też te silniczki są fajne z amortyzatorami, e, dosyć ciche. No pyrka sobie, czterosów właśnie w nocy. I jest to świetna koncepcja. Można jechać, nie prosić kogoś. Oczywiście wiąże się to z wyższym kosztem takiej wycieczki, bo tu już nie zatankujesz za parę złotych, czy za dziękuję, tylko, ale to, to nie robi. Najważniejsza jest ta niezależność, że jadę sobie gdzie chcę i jadę. Rozstawiam się gdzie chcę i na dziko nikomu nie będzie przeszkadzało. Gdzieś tam w lasku, w, w, w jakiejś tam niecce odpalić sobie taki silniczek, on sobie pstryka, rano się budzi i jest akumulator naładowany. Jest to świetna idea. Ale co z kosztami? No właśnie, jeżeli by to miało spalić dwa litry, no to paliwo po sześć złotych, czy już teraz po siedem, prawie sześć ileś widziałem. No niech to będzie piętnaście złotych, ale mam świetny, bo jeszcze z olejem, tam olej to trzeba uzupełniać, no jak w samochodzie. I to jest piętnaście złotych.
Ale jadę gdzie chcę. Czyli właściwie de facto tak naprawdę patrzę, bo tu z psami jest takie fajne łąka, pole. Eee, sto kilometrów dużo by kosztowało. No tak. To o ile tutaj dwa złote, to tu by kosztowało trzy takie tankowania po, po trzydzieści kilometrów, po trzydzieści parę kilometrów, a mamy piętnaście, trzydzieści, czterdzieści pięć złotych, no pięćdziesiąt złotych sto kilometrów. No, można sobie pomyśleć, ale jest niezależność i można. Czyli tysiąc kilometrów trzeba mieć pięćset złotych. No nie jest źle. Mhm. Ale żadne tam pomysły, żadne wynalazki ani na wiatr, ani na słońce. To jest w ogóle niewydajne w stosunku do ceny, a do wagi. Do ceny też. No, <laughs> może się to kiedyś zmieni. No i na tyle dzisiaj o skuterach. Są, są takie agregaty Thora czy Hyundai'a i to wszystko made in China, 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 papa, papa, China.